Do internetu wyciekło właśnie ogrom informacji na temat rozdziału szóstego i poznaliśmy kolejny nowy biom na wyspie oraz nowe lokalizacje, znamy pierwszego skina, jaki tam się pojawi, otrzymaliśmy pierwsze jego zwiastuny oraz dostaliśmy całą listę nowości, jakie tam się pojawią. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, jak Kod Miigao i witam was na odcinku z nowego rozdziału szóstego. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za pięćset fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo dobrze pamięta, dokładnie wczoraj do Fortnite'a została wprowadzona pierwsza, a zarazem ostatnia aktualizacja obecnego sezonu, po której do gry trafiło ogrom zmian, nowości, jak i oczywiście darmowych nagród dla graczy. Większość z nich, a nawet i wszystkie, przedstawiłem wam na tym wczorajszym filmie na kanale, więc powinniście znać te nowości i obiecałem wam na tamtym odcinku, że dzisiaj przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje w temacie rozdziału szóstego. Ci, którzy oglądali moje ostatnie filmy, na pewno bardzo dobrze wiedzą, że zaraz pierwszego grudnia do gry zostanie dodany nowy rozdział szósty, który z wycieków wiemy, że będzie o tematyce Japonii, co zostało już niemalże potwierdzone, ponieważ wszystkie nowe wycieki na to po prostu wskazują. Sam motyw będzie opierał się głównie na samurajach, tak jak było to w trakcie rozdziału czwartego, gdzie pojawiło się mega miasto, miecz kinetyczny i inne rzeczy z nimi związane, lecz widzowie, do internetu w ostatnich dniach trafiło ogrom informacji. Pierwsza rzecz, od której zaczniemy sobie omawianie, dotyczy mapy kolejnego rozdziału szóstego i tak widzowie, z nowych wycieków, które podał nam leaker Hypex, dowiedzieliśmy się, że na nowej wyspie poza tym, że dostaniemy biom Japonii, będzie też biom lasu. Biom ten będzie nowym biomem, którego nigdy do tej pory nie było w grze, lecz będzie miał on pewną ciekawą mechanikę dnia i nocy, w której będą pojawiały się różne N P C-ty oraz zwierzęta, w zależności od tego, jaka pora dnia obecnie znajduje się podczas rozgrywki. Można się spodziewać, że po wejściu na ten biom w trakcie dnia spotkamy tam przyjazne stworzenia oraz postacie, które będą chciały nam pomagać, a gdy wejdziemy tam w trakcie nocy, pojawią się zwierzęta i postacie, które będą chciały nas zniszczyć. Nawet ostatnio do internetu trafiła informacja, że na wyspę nadejdzie jakiś kotopodobny zwierzak, o którym dali nam znać likerzy, więc może to on pojawi się na tamtej lokacji, ale to dopiero zobaczymy i sam zwierzak i tak ma pojawić się w nowym rozdziale. Jak już mówimy tutaj o wyspie, to dowiedzieliśmy się przy okazji, że poza dwoma nowymi biomami otrzymamy tam również pewną nową lokację, która będzie miastem przemysłowym i podobno będzie to wielka lokalizacja, jaka pojawi się na nowej mapie. Obecnie nie wiemy jeszcze, jak będzie ona wyglądała, ale można spodziewać się miejscówki na podobiznę jakiegoś megamiasta, wykrzywionych wież i innych wielkich miast, które były kiedykolwiek na wyspie Fortnite, a poza nią pojawi się ogrom innych lokacji. Następne nowości w temacie rozdziału szóstego Dotyczą przedmiotów, jakie będą na wyspie i widzowie, dowiedzieliśmy się, że na mapie rozdziału szóstego ponownie pojawią się medaliony, tak jak było to w rozdziale piątym, lecz te nowe medaliony mają zostać mocno przerobione. Nie wiemy obecnie, jak będą one działały, lecz wiemy, że mają się one pojawić tam na wyspie, tak więc musimy poczekać na więcej szczegółów i tak jak ostatnio mówiłem, spodziewajcie się przy okazji, że do gry trafią rozszerzenia rzeczywistości. Poza nowymi medalionami poznaliśmy również pierwszy przedmiot, jaki pojawi się na kolejnej wyspie, a temat ten podała nam ta osoba tutaj, która napisała, że wyciekła broń na rozdział szósty, a dalej dowiadujemy się, że będzie to przedmiot o nazwie Masamune. Sam przedmiot będzie nowym rodzajem katany, która trafi na wyspę i ci, którzy grali w rozdziale czwartym, na pewno pamiętają, jak działała stara katana, która była na wyspie i można się spodziewać, że ten nowy miecz będzie działał naprawdę bardzo podobnie do niej. A i zapomniałbym jeszcze dodać, że poza medalionami, miejscówką, biomami oraz nową kataną wiemy również, że na wyspie tej pojawi się stary R P G i będzie to poczwórna rakietnica, ta, którą macie na moim ekranie i podobno ma ona wyglądać lekko inaczej. Teraz pozostawmy sobie już temat wyspy i przejdźmy sobie do pierwszego zwiastuna, a bardziej to dwóch zwiastunów dotyczących kolejnego rozdziału i pierwszy jego zwiastun pojawił się na wyspie po ostatniej aktualizacji i mamy go na lokalizacji o nazwie Rekin. To właśnie w tamtym miejscu według tej osoby tutaj pojawiły się małe nawiązania dotyczące motywu Japonii, co widać na tym zdjęciu tutaj, więc jest to już raczej potwierdzone, że motyw ten pojawi się w kolejnym rozdziale, a drugi zwiastun podał nam leaker Hypex. Możemy się tam dowiedzieć, że skin, którego macie przedstawionego na ekranie, jest zapowiedzią kolejnego rozdziału szóstego, a wszystko dlatego, że jest to skin na motyw Japonii i sam nie wiem, czy skórka ta trafi do gry w tym, czy może kolejnym już rozdziale. W każdym razie po tych dwóch nowych zwiastunach wprost możemy stwierdzić, że rozdział szósty będzie o motywie, o którym informowałem was już na początku obecnego nam sezonu, a kolejne jego zwiastuny i potwierdzenia pojawią się już w kolejnych dniach. To jednak nie koniec informacji w jego temacie, ponieważ z kolejnych informacji dowiedzieliśmy się, że już szóstego grudnia do Fortnite'a zostanie wprowadzony tryb O G rozdziału pierwszego, co zostało oficjalnie potwierdzone, a o temacie tym dał nam znać nawet Fortnite i wiemy, że do gry wrócą stare bronie, mapa, przedmioty i inne rzeczy. Co ciekawe, zaraz cztery dni później, bo dziesiątego grudnia w grze wystartuje wydarzenie świąteczne, dzięki któremu do gry trafią prezenty, chatka świąteczna, wyspa przykryje się śniegiem, otrzymamy świąteczne lokacje, dekoracje, stare skiny i nawet stare przedmioty na wyspie. Kolejna nowość, jaką znamy i ma zostać wydana w grze w nowym rozdziale, to aż trzy nowe mechaniki poruszania i widzowie tak, do gry ma trafić mechanika huśtania się na linach i różnych przedmiotach oraz mechanika kołysania, a poza tym do gry ma trafić jakaś nowa mechanika o nazwie kodowej Pustka.
Nie wiemy obecnie, co to będzie za mechanika, ale wiemy, że trafi do gry wraz z jego startem, tak więc wyczekujcie, bo może to bardzo mocno zmienić rozgrywkę i co ciekawe widzowie, znamy jeszcze jedną mechanikę, jaka trafi do gry i będzie to kładzenie się na ziemi, co dali nam znać likerzy w tym poście tutaj. Poza tym wiemy, że do gry trafi perspektywa pierwszoosobowa z informacji od Hypexa i możemy się dowiedzieć, że na trybie kreatywnym jedenastego grudnia zostanie udostępniona ta perspektywa, czyli funkcja, która pozwoli wam grać w Fortnite'a patrząc bezpośrednio z oczu waszej postaci, a nie z trzeciej osoby. Przedostatnia informacja również jest bardzo ważna, ponieważ dotyczy ona kolejnych karnetów bojowych i widzowie, wiecie już wszyscy, że karnet będzie zawierał skiny na motyw nowego sezonu, czyli Japonii, lecz nie każdy z was wie, że zaraz po jego starcie znikną wszystkie gwiazdki bojowe. Od wydania nowego rozdziału szóstego karnet bojowy zamiast gwiazdek bojowych będzie wbijał się za pomocą poziomu, tak jak jest to obecnie dostępne w trybie muzycznym i pamiętajcie kochani, że zmiana ta będzie tyczyła się teraz wszystkich karnetów, które będą trafiały do tej gry. Ostatnia informacja, jaką otrzymaliśmy, dotyczy tego, ile w trakcie jego trwania będzie aktualizacji i wiemy, że będą tam tylko cztery duże aktualizacje, co i tak jest dużo i przy okazji pamiętajcie, że rozdział szósty sezon pierwszy zakończy się dwudziestego pierwszego lutego. Jak sami widzicie, do tej pory otrzymaliśmy ogrom i to dosłownie ogrom informacji w temacie kolejnego już rozdziału szóstego i spodziewajcie się widzowie, że w najbliższych dniach w internecie pojawią się kolejne zwiastuny i wycieki w całym jego temacie. A i tak jeszcze dodam widzowie, jak jeszcze nie wiecie, to dokładnie godzinę temu do Fortnite'a została wprowadzona aktualizacja zawartości, która dodała nam nowe mityki i miejscówkę, a wszystko macie na wczorajszym filmie na kanale. Na teraz są to wszystkie nowe informacje w temacie rozdziału szóstego i jeżeli chcecie kolejne odcinki na jego temat, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz rozdział szósty, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każdy z was dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!